Jak ja się czuję? Jestem mega ciekawa, bo szczerze mówiąc nie mam pojęcia, jakie będą pytania.
Odpowiedzi Werki to jedno, ale koniecznie czekajcie na wyniki z wariografu, bo tutaj było naprawdę grubo.
Ty siedzisz.
I czy mi się to podoba?
Zaczynamy test, proszę się już nie ruszać, startujemy. Czy urodziła się Pani w Wiedniu?
Tak.
Czy przed dwa tysiące osiemnastym rokiem zrobiła Pani coś takiego, czego się Pani obecnie wstydzi?
Nie.
Czy poprawiła Pani swój wygląd zewnętrzny pod jakąkolwiek presją Karola?
Nie.
Czy zamierza Pani odpowiadać zgodnie z prawdą na wszystkie pytania ułożone przez ekipę?
Tak.
Czy z powodu Pani konfliktu z Wardęgą kiedyś mu Pani źle życzyła?
Tak.
Czy ma Pani dziecko?
Tak.
Dobra, zostało ostatnie pytanie. Jeśli Wera odpowie, oczywiście zabieram ją do sklepu, a wy pamiętajcie, że zakładając konto na Revolucie, używając mojego kodu, dostajecie stówę.
Czy był moment w Pani życiu, w którym żałowała Pani tego, że zdecydowała się Pani na dziecko?
Nie.
Dziękuję, koniec testu, spuszczam już powietrze.